Cześć wszystkim, tu Oliwia, witam Was w kolejnym modowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was zestawienie najciekawszych, takich topowych trendów na zimę. Zapraszam Was do oglądania. Rozpocznę od tweedowych kompletów, w których ja jestem po prostu na maksa zakochana. Przepiękne kompozycje, wersje kolorystyczne są dostępne teraz w sieciówkach. Oczywiście są to kompleciki inspirowane Chanel. Uważam, że super praktyczna opcja, w szczególności w połączeniu z jakimiś ciekawymi, kryjącymi, jednokolorowymi rajstopami, będą prezentowały się naprawdę super. Dodatkowo ten materiał całkiem nieźle grzeje. Szeroko pojęta krata, tartan towarzyszy nam praktycznie co sezon, ten jesienno-zimowy, ale słuchajcie, w tym roku e, występuje najczęściej pod postacią pepitki i zarówno w kontekście płaszczy, jak i sweterków, sukienek i tak dalej. Ogólnie rajstopy to taki dodatek, który w fajny sposób przełamie stylizację w tym zimowym sezonie. Dodatkowo zapewni nam jeszcze odrobinę ciepełka, więc myślę, że to super akcent taki w stylizacji, na który fajnie jest postawić. Nie wiem, czy widzieliście, ale na moim kanale jakiś czas temu pojawił się poradnik o rajstopach, o tym, jakie są teraz najciekawsze modele, co fajnego znajdziecie w sklepach i przede wszystkim jak ciekawie wplatać te rajstopy do stylizacji. Zachęcam Was do obejrzenia, link znajdziecie w opisie pod filmem. Kolejny trend to sztuczne futra, nie mogło być inaczej, towarzyszą nam co roku, właśnie co zimę praktycznie teraz. Bardzo cieszę się z tego, że domy mody rezygnują z naturalnych futer, właśnie przechodzą na rzecz tych sztucznych, które są też na maksa grzejące. Jestem ich wielką fanką, Dawid zawsze po prostu mi mówi, że wyglądam w nich masakrycznie, ale to są okrycia wierzchnie faktycznie takie grzejące. Dodatkowo można je jak najbardziej stylowo połączyć. Elementy garderoby poszerzające sylwetkę w każdy możliwy sposób. Po pierwsze gigantyczne puchowe kurtki, bardzo długie, takie powiedziałabym wręcz o kilka rozmiarów za duże, z ogromnymi kołnierzami. Dalej mamy swetry z opuszczoną linią z szycia, poszerzającą ramiona. Dodatkowo marynarki z poduchami, też poszerzające ramiona. Nogawki spodni także poszerzone. Generalnie takie fasony, które mają za zadanie gdzieś tam te kobiece kształty zakamuflować. Od kilku sezonów w modzie jest bardzo silny ten feministyczny nurt kobiety buntującej się właśnie przeciw tym wszystkim elementom garderoby podkreślającym te kobiece kształty. Wydaje mi się, że jest to taka bardzo fajna odmiana. Dajcie koniecznie znać, kto z Was jest fanem oversize'owych elementów garderoby. Ja kocham całym serduchem. Lecimy dalej, teraz będzie mowa o butach przepięknych, ciężkich, e, czarnych, e, inspirowanych tymi od Bottega Veneta bądź Prady z taką traktorową, dość grubą, e, gumową podeszwą.
Botki wsuwane bez jakichkolwiek suwaków, bez jakichkolwiek, wiecie, guzików, zapięcia, niczego. Wydaje mi się, że prezentują się w stylizacjach takich bardziej dziewczęcych rewelacyjnie, ponieważ stanowią super przełamanie. Skoro mowa o butach, najbardziej pożądaną wysokością cholewki w tym sezonie jest wysokość kozaka do kolana. Stricte po prostu musi się kończyć na tej wysokości nogi, nie za kolano, nie do połowy łydki, a właśnie do kolan. I najczęściej kozaki będą występowały w wersji białej, takiej jasnej. Skóra to kolejny wiodący trend na ten sezon, występująca praktycznie pod każdą postacią. Sukienki, płaszcze, kurtki, spodnie, spódnice, buty. Można się od góry do dołu ubrać właśnie w skórzane rzeczy i to będzie jeden z takich topowych looków, wiecie, rodem wyciągnięty z wybiegu topowych projektantów. Wydaje mi się, że ten trend bardzo mocno się przyjął w tym sezonie. Jestem też jego wielką fanką. Akurat jeśli chodzi o praktyczność skórzanych elementów, w szczególności tutaj w górnych partiach, nie wyobrażam sobie nosić w tym momencie zimą tylko i wyłącznie jakiejś skórzanej koszuli czy czegoś takiego. Natomiast gdy pod taką skórzaną rzecz założymy jakiś topik czy golfik, moim zdaniem już prezentuje się to bardzo fajnie. Dodatkowo takie skórzane rzeczy można w fajny sposób przełamać zupełnie odmiennymi materiałami. Można założyć do skórzanej spódnicy sweter. Nawet coś takiego fajnego, lekkiego z organzy. Wydaje mi się, że daje nam ten trend bardzo duże pole do popisu. Na sam koniec trend, będący tak naprawdę połączeniem dwóch kolorów. Trend, który totalnie nie kojarzy się z zimą i mówię tutaj o połączeniu bieli z beżem. Wydaje mi się, że wiele osób boi się zakładać takie jasne elementy garderoby, w szczególności w tym okresie, jak jest plucha, wiecie, zimno, gdzieś tam nas, istnieje prawdopodobieństwo, że nas samochód ochlapie, no w ogóle dramat. Natomiast jest to połączenie kolorystyczne królujące. W sieciówkach znajdziemy mnóstwo elementów garderoby właśnie w tych odcieniach. Jesteśmy w stanie stworzyć cudowne stylizacje. Na przykład połączenie beżowej spódnicy z jakimś białym sweterkiem, do tego czapka i szalik też, wiecie, w takich podobnych odcieniach, płaszcz. Ja jestem wielką fanką tego połączenia. Co więcej, znajdzie się ono w zestawieniu hitów akurat moich w tym dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to połączenie, które równie dobrze sprawdziło się właśnie w tym wiosenno-letnim okresie, także koniecznie dajcie znać, czy Wy byłybyście, jesteście na tyle odważne, że zakładacie na siebie właśnie elementy w takiej kolorystyce w tym zimowym okresie. To tyle, jeśli chodzi o mój subiektywny przegląd, takie zestawienie. Wydaje mi się, że pomimo Takiego krążącego wszędzie przekonania, że zimą to się wygląda w ogóle jak nieszczęście totalne, zakłada się cokolwiek, byle było ciepło. Pomimo tego jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę bardzo ciekawe takie modowe stylizacje i wyglądać, kurczę, i czuć się rewelacyjnie. Dajcie koniecznie znać, jakie trendy są waszymi ulubionymi w tym sezonie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie wpadajcie na mój Instagram i mnie tam followujcie. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki, papa.
You got us dressed up and playing a tune. Sweet days of summer.